Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Maniak. Dzisiaj zaprezentuję wam serwer mc.rchard. Tak, to jest mój ulubiony serwer. Zobaczymy warpy, jakie są. O, tu jest takie drzewko. Oj, to jest takie fajne drzewko, które się exp daje i tak, kurde, przez nagrywanie mam tylko do 10 FPS-ów chyba. Czekajcie, tylko ustawienia graficzne i dobra. Powinno być lepiej. Ok. I tak. Jak widać, obsydian daje. A tam są stoniarki, takie fajne. O, widać. Będą oczywiście odcinki, jestem o 6 i takie tam, nie? O. Tu mamy taki spawnik sobie, losowy teleport, jak widać. Śmietnik. Przy okazji sobie wyrzucę kobla, to. I jest bardzo fajny drop, mówię wam, polecam ten serwer. Kurde, strzały spaliłem, ale tam. I tu są pierożki, Pandora S. Dobra tam, ale tu często dawają pierożki. Mówię wam. Tu są villagerzy. Tu mamy uhuhu. Secik fajny. I mamy tutaj kit VIPa oczywiście. Czekaj, kit VIP. A, użyłem chyba dziś. O, kawa. Siła dwójka. Dobra. Zobaczymy warpy. Warp. Zobacz. Pójdziemy pierw na warp. Boss. I tak. Dun, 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 dun. Ohoho. Informacja bossa. O, moneta boss. Wosy. O. Astra. Okej.
Mało rangu mam. Gildia Aura. Oczywiście pokażę wam zaraz, jak będzie, jaka nasza baza jest, więc home. Na bazę się boję. Napiszcie mi w komentarzu, czy dobrze mnie słychać. O, kurde. Dobra. Oczywiście tu moje seciki są z pierożków i zenchantowany z Kidvipa. Dobrze. Słaby meczyk. O, i pokażę wam wreszcie, jaki drop jest. A, i to jest prot dwójkę z Kidvipa się dostaje, nie? I jak się nazywa? Kill off się z Kidvipa dostaje i zaklęty ogień 2 i odrzut 2, niezniszczalność 3 się dostaje też z Kidvipa mieczyk. Więc tak. Dropik jest fajny, mi się podoba. Tu mamy do nóżek, które już nie używamy. W tej gildii są obecnie 3 osoby. O kurde. Więc, dobra, nie wiem, co się dzieje. Więc w tym odcinku to by było na tyle, więc cześć.